Ośrodek Reprezentacyjny Wojsk Obrony Terytorialnej w dalszym ciągu dynamicznie się rozwija i każde przedsięwzięcie, każdy występ nasz to kolejny krok w rozwoju tej jednostki. Występ w Pałacu Prezydenckim przed parą prezydencką to dla nas oczywiście ogromna nobilitacja i zaszczyt. Szczególnie, że już po raz kolejny występujemy przed parą prezydencką. Ja również się bardzo cieszę, że zarówno orkiestra, jak i kompania cały czas promuje ziemię radomską, nie tylko już na terenie naszego kraju, ale niedługo również poza jego granicami, w Stanach Zjednoczonych, ale to już będziemy w oddzielnych komunikatach Państwa informować.